Witajcie kochani na kanale Czytaj z Miną. Dzisiaj malutki vlog z wypadu do McDonalda. I oczywiście zabieram ze sobą książkę. Witajcie kochani na <clears throat> update'cie czytelniczym. I tak moje przemyślenia odnośnie tej książki. Na razie jestem gdzieś w połowie. Książka ta jest taka mocno, jakby to powiedzieć, skłaniająca do refleksji. Tak jak już mówiłam, tutaj mamy y, głównych bohaterów Karolinę i Sławka, którzy są ze sobą tak długo, że już nie pamiętają dnia, kiedy po raz pierwszy na siebie spojrzeli. No i tak, y, w książce jest y, jakby pełno smutku, takiej refleksji, przemyśleń i tej Karoliny, i tego Sławka na temat ich życia małżeńskiego, na temat ich życia codziennego, jak bardzo można się zatracić w życiu codziennym, zapominając o tym, że o związek, o swojego partnera, o swoją, o swoją żonę, o swojego męża trzeba bać, trzeba dbać nie tylko na początku, kiedy się poznajemy, kiedy odkrywamy siebie, ale także z biegiem czasu, że każdy z nas potrzebuje czasami też przestrzeni osobistej, ale potrzebuje też wsparcia tej drugiej osoby. I czasami bywa tak, tak jak tutaj jest powiedziane w tej książce, że niektórzy po prostu nie potrafią się domyślić, te, domyśleć tego, o co chodzi tej drugiej osobie. Trzeba po prostu czasami w związku powiedzieć drugiej osobie, o co chodzi po prostu wprost. Dlatego, tak jak mówię, książka jest napisana takim dosyć prostym językiem, ale trafiającym, myślę, w samo sedno. Także tak, kochani, myślę, że już następny update czytelniczy będzie już raczej jak skończę już książkę czytać. Trzymajcie się. Kochani, generalnie pogoda w piątek nie rozpieszcza.
Kochani, przychodzę do Was z zakończeniem już tego vloga, jak i również podsumowaniem, tak jak już wspominałam wcześniej, książki Listy pisane szeptem. I może tak, zarysuję Wam jeszcze raz fabułę tej powieści. Karolina i Sławek są ze sobą tak długo, że już nie pamiętają tego dnia, w którym po raz pierwszy na siebie spojrzeli. Nie pamiętają również uczucia, które ich wtedy łączyło. Zapomnieli nawet o tym, by ze sobą rozmawiać. Ich dzieci wyjechały na studia, a brak czasu dla siebie jest wyłącznie wymówką. Oboje pod byle pretekstem spędzają wieczory przed komputerem i zanurzają się w wirtualnym, pozornie lepszym świecie. To tam znajdują kogoś, kto ich zawsze wysłucha, kto ich zawsze zrozumie i wesprze dobrym słowem. I moi drodzy, może tak, jest to typowa obyczajówka, romans i na początku, jak czytałam tą książkę, czytało mi się ją nawet dobrze, miałam nawet tam kilka refleksji, przemyśleń. Później stopniowo coraz bardziej, żeby nie powiedzieć, że mnie nudziła, ale stała się troszeczkę bardziej monotonna. Autorka dosyć dobrze zarysowuje profil psychologiczny postaci, jak i oddaje również doskonale odczucia, jakie nimi targają. Jednakowoż, jak ja to zwykłam mówić, yy, książka ta okazała się dla mnie takim, żeby nie powiedzieć zapychaczem czasu, ale takim czytadłem. Język dosyć prosty, historia nie była zła, nie była też banalna, ale taka, jakich wiele innych, jakie już czytałam. Także nic nadzwyczajnego. Moi drodzy, jeżeli miałabym ocenić tę książkę, to dałabym jej takie może cztery na dziesięć gwiazdek. Czy ją polecam? Jeżeli lubicie takie powolne, spokojne obyczajówki, romanse, to jest to książka dla Was. Jest tu dużo, tak jak już powiedziałam, autorka skupia się głównie na profilu psychologicznym postaci. Doskonale oddaje y, właśnie emocje, uczucia, które przeżywają Karolina i Sławek. Zakończenie czy mnie zaskoczyło? Nie do końca, ponieważ już w połowie książki zaczynałam mniej więcej domyślać się, jak to może autorka zakończyć. Także Jeżeli lubicie właśnie takie książki, tak jak już wspominałam, obyczajówka, romans, proste, dosyć szybko się to czytało, to polecam Wam ją. Nie była to moja książka i czy sięgnęłabym po inne książki autorki? Też nie jestem do końca przekonana. Także moi drodzy, dziękuję Wam serdecznie za obejrzenie, wysłuchanie. Trzymajcie się ciepło. Do następnego razu. Hej!